Historia trądu i próby obrony przed tą chorobą pokazuje, że na danym etapie rozwoju społeczeństw, kiedy pojawia się choroba śmiertelna, kiedy pojawia się potężne niebezpieczeństwo dla innych, to wtedy stosuje się takie społeczne leczenie objawowe. To znaczy próbuje się objawy tej choroby wyizolować po to, żeby uchronić innych. I tak było też w przypadku występowania trądu w Izraelu. Oto byli ci, którzy kiedy pojawiły się objawy, byli izolowani. Musieli krzyczeć, specjalnie wyglądali, musieli krzyczeć, że są trędowaci, musieli mieć rozpuszczone włosy, przebywali w miejscach odosobnienia. Znaczy, to, to były bardzo straszne warunki i to były właściwie takie miejsca, gdzie po prostu człowiek w samotności, w oddzieleniu od rodziny umierał. I w taką sytuację wszedł nasz Pan Jezus Chrystus. On wchodzi, on nie, nie zważa na objawy chorobowe, on po prostu tę chorobę u fundamentów usuwa. On leczy człowieka. I dlatego dla ciebie i dla mnie jest taka myśl, nie zastanawiaj się, co społeczeństwo myśli na temat takiej czy innej przypadłości, choroby, zerwanych relacji rodzinnych, małżeńskich, jaką modę wprowadza. Po prostu jeżeli wołasz do Jezusa, ulituj się nade mną, to Jezus przychodzi i wchodzi w oko Twoich spraw po to, żeby Ciebie uleczyć.